Auta ze skrzynią automatyczną. Po co one mają te symbole oznaczenia obok lewarka biegów? Zastanawialiście się kiedyś, co znaczy dokładnie każdy z nich? Czy autem z tylnym napędem w zimie ze skrzynią automatyczną, gdy jest pełno śniegu, da się w ogóle jeździć? Na te pytania udzielę właśnie Wam dzisiaj odpowiedzi, dlatego oglądajcie film do końca i subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Cześć, witajcie na moim kanale. Z góry przepraszam za dziwne echo. Dzisiaj jestem zmuszony nagrywać pod dachem, ponieważ pogoda na zewnątrz jest niezbyt ciekawa do nagrywek na dworze. Ale przechodząc do rzeczy, zapewne wielu z Was ma skrzynię automatyczną i na co dzień użytkuje tylko trybu P, R oraz D, bo nawet do końca nie wie, do czego służą pozostałe, czyli 3, 2, 1, czasami L, czasami W. Bądź też jeździ autem w manualu, bo użytkuje je przez cały rok i uważa, że autem ze skrzynią automatyczną w zimie nie da się jeździć. I to jest błąd. Kiedyś też tak myślałem. Też byłem zwolennikiem aut ze skrzynią manualną i cały czas tylko i wyłącznie kupowałem auta z manualem, ponieważ bałem się jeździć automatem w zimie, bo obawiałem się, że sobie nie poradzą. Aż w końcu postanowiłem sam się przekonać. Co prawda moje pierwsze auto w automacie posiadało napęd na 4 koła, jednak już wtedy miałem okazję przekonać się, że auto ze skrzynią automatyczną to nie tylko wygoda na co dzień, gdy mamy ładną pogodę, ale również sprawdza się świetnie w warunkach zimowych. Tak więc zacznijmy może przede wszystkim od teorii, od oznaczeń, jakie występują w autach ze skrzynią automatyczną. Ale żeby to omówić, przejdę może do środka do auta, może będzie też lepiej słychać i omówię to wszystko na przykładzie skrzyni automatycznej, jaką posiadam u siebie w aucie. Tak więc wygląda skrzynia i oznaczenia w moim aucie. Tak jak widać, jest tutaj P, czyli parking, R, czyli wsteczny, N, czyli luz oraz D, czyli drive, które użytkujemy na co dzień. Są to, jak widać, jeszcze inne symbole 3, 2 oraz L. Mamy też tak zwany shift lock, o tym też opowiem nieco później. Oraz mamy też tryb snow oraz tryb power. Wszystko po kolei omówię też nieco później, także oglądajcie do końca, a wszystkiego się dowiecie. Tak więc zacznijmy od samego dołu. U mnie jest tutaj L, może być też tak samo 1, a może być też tak samo W. Jest to blokada przełożeń na pierwszym biegu do wyjazdu, gdy się zakopiemy w śniegu czy też piachu lub też nawet i na trawie. Tutaj u mnie akurat jest literka L, natomiast tak jak wspomniałem, 1 bądź też W. Jest to zależne po prostu od marki auta. Niektórzy robią L, niektórzy 1, niektórzy W. W, czyli inaczej winter, czyli zima. Działanie jest takie samo, oznaczenie po prostu się różni. Dwójka z kolei jest to blokada przełożeń do przełożenia drugiego. Nie oznacza to, że włączamy tutaj w ten sposób dwójkę, tylko może skrzynia biegi zmieniać na pierwszy oraz na drugi, nie wyżej. Tryb ten jest używany do ciągnięcia przyczepy lub też do zjazdów i podjazdów górskich, ponieważ jak wiemy, jeśli jeździmy cały czas po górach i są co chwilę drogi w górę, w dół, musimy często hamować i żeby uniknąć przegrzania hamulców, stosuje się właśnie wtedy ten tryb, żeby hamować silnikiem oraz skrzynią biegów, ponieważ jeśli włączymy tryb D, skrzynia będzie zmieniała po prostu na dalsze przełożenia. Wtedy auto, staczając się coraz niżej, będzie coraz bardziej nabierało prędkości i możemy w końcu wypaść z któregoś zakrętu. Następnie trójka, czyli Biegi zmieniane są tylko do przełożenia trzeciego. Nie ma takiego szczególnego zastosowania, po prostu biegi zmieniają się 1, 2, 3, nie wyżej. Moja skrzynia akurat jest to skrzynia czterobiegowa i klasyczne automaty na ogół miały właśnie 4 biegi. Tryb N użytkuje się raczej tylko i wyłącznie, gdy chcemy gdzieś auto krótko zaholować, bądź też po prostu auto jest na serwisie i potrzeba przepchnąć je z miejsca na miejsce. Natomiast nie jest wskazane używanie tego trybu na zgaszonym silniku, ponieważ skrzynia biegów wtedy się nie smaruje i możemy ją po prostu zatrzeć. Jak już jesteśmy teraz w tym momencie na omawianiu symboli mojej skrzyni, od razu Wam wytłumaczę. W przypadku Shift Locka jest to też, można powiedzieć, guzik serwisowy. Jakbym chciał teraz zmienić bieg na zgaszonym samochodzie, nie jest to możliwe, ponieważ działa właśnie blokada. I mimo że wcisnę hamulec, biegów nadal się nie da zmienić, ponieważ auto nie jest odpalone. Natomiast gdy wcisnę Shift Lock, biegi możemy swobodnie zmieniać. Możemy dać na luz oraz możemy wrzucić na każde inne przełożenie. Jeśli zaś chodzi o tryb Power, jest on takim odpowiednikiem nowszych trybów S, czyli krótko mówiąc skrzynia biegi zmienia przy wyższych partiach obrotów i teoretycznie powinna zmieniać je szybciej, natomiast w tym aucie przypuszczam, że chodzi tylko i wyłącznie o zakres obrotów, a nie o prędkość zmiany biegów. Tryb Snow omówię nieco później, dlatego przejdźmy teraz do kolejnej kwestii. Nowsze automaty posiadają większą ilość przełożeń i w tych nowszych automatach najczęściej możemy spotkać oznaczenia tylko P, R, N oraz D. Jest też oznaczenie M plusikiem i minusikiem do zmiany biegów manualnie oraz występuje też tak samo tak zwana SK. Ona występuje nieraz w pozycji przełożenia biegów, bądź też jest to przycisk na dźwigni biegów, który oznacza nic innego jak sportowa charakterystyka zmiany biegów. Bardzo często nowsze skrzynie posiadają łopatki zmiany biegów, bądź też przyciski z tak zwanym trybem manualnym i wtedy można dokonywać zmiany biegów przez wciśnięcie łopatki plus i minus, bądź też przycisku plus i minus, czyli plus wrzucamy bieg do góry, minus wrzucamy bieg na dół. Wtedy zamiast blokowania przełożenia w trybie 1, 2, 3, bądź też L czy też W, tak jak to jest w starszych automatach, przełączamy ją w tryb manualny i zmieniając przełożenia plusem lub minusem, dopasowujemy przełożenie, jakie potrzebujemy. W zależności od marki auta zmiana biegów dokonywana jest w różny sposób. Są dźwignie, które po wrzuceniu biegu wracają z powrotem do położenia zerowego, tak jak to jest na przykład w joystickach do gier komputerowych. A są też takie, gdzie fizycznie musimy przesunąć lewarek w daną pozycję odpowiadającą przełożeniu, jakie potrzebujemy. Jednak tu nie będę już zagłębiał się w szczegóły techniczne, ponieważ nie to jest tematem dzisiejszego filmu. Teraz opowiem Wam, jak należy użytkować skrzynię automatyczną w zimie, by móc wszędzie wjechać i wyjechać bez większego problemu. Przede wszystkim musimy sobie uświadomić, że teraźniejsze auta posiadają różne wspomagacze typu kontrolę trakcji, ESP, ASR bądź też inne badziewia, które wspomagają odzyskanie kontroli nad pojazdem w razie jakiegoś poślizgu. Niestety są one bezużyteczne, jeśli się zakopiemy, bo wówczas one obcinają moc i moment obrotowy potrzebny do wydostania się z takich opresji. O ile z błota czy piasku tak czy tak ciężko się wydostać, bo auto zakopuje się głębiej, jeśli wciskamy pedał gazu, wtedy koło się wgryza w ziemię i wpada jeszcze głębiej, to na śniegu dzieje się nieco inaczej, ponieważ w takich warunkach koło jest postrzegane przez systemy, jakby cały czas było w poślizgu, przez co systemy zaczynają reagować i nawet w momencie, kiedy opona na chwilę złapie jakąś trakcję, to systemy obcinają moc bądź też moment obrotowy, co sprawia, że zakopujemy się ponownie w zaspie. Dlatego wtedy najlepiej jest wyłączyć kontrolę trakcji i inne wspomagacze i zablokować przełożenie na położeniu pierwszym, czy to w skrzyni automatycznej starszego typu, czy też nowszego typu i manipulować tylko i wyłącznie pedałem gazu. I teraz przechodząc do Lexusa, mamy tutaj tryb Snow, który z zasady ma pomagać w jeździe zimą po śniegu, natomiast nie służy on po to, żeby się wykopywać z zasp śnieżnych, jest on tylko i wyłącznie po to, żeby utrzymać auto na drodze. Mówiąc utrzymać auto na drodze, mam tutaj na myśli, że tryb Snow ma obcinać moment obrotowy, który nie pozwoli autu wpaść w poślizg, gdy przesadzimy z pedałem gazu. Ja z racji mojego doświadczenia nie używam tego przycisku w ogóle, ponieważ moim zdaniem utrudnia on jazdę płynną. Natomiast kilka razy próbowałem go użyć, żeby przekonać się w ogóle, jak to działa i według mnie nie spełnia to do końca swojej funkcji. A z racji tego, że na co dzień jestem kierowcą, jeżdżę różnymi busami i ze skrzynią automatyczną, i ze skrzynią manualną, są to auta na ogół nowe, także miałem okazję przetestować systemy kontroli trakcji, ESP i inne różne cudawianki, jak sprawdzają się w trudnych warunkach, gdy drogi były zaśnieżone i było można łatwo się zakopać. I stwierdzam jednogłośnie, że utrudniają one wydostanie się ze śniegu, zasp i tak dalej, gdy się zakopiemy. I chyba tylko raz udało mi się z włączoną kontrolą trakcji czy też innymi systemami wyjechać z takiej zaspy. Natomiast nie było to nic poważnego, dlatego sądzę, że poradziłoby sobie z tym każde auto. W innych przypadkach musiałem wyłączyć te wszystkie systemy, żeby móc się wydostać, ponieważ tak jak wspominałem wcześniej, systemy te obcinały co chwilę moc i auto w momencie, kiedy chciało wyjechać, miało obcinany moment obrotowy i zakopywałem się ponownie. Natomiast jeśli chodzi o Lexusa, zimą nie miałem żadnych problemów z wyjazdem z jakiegokolwiek miejsca. Nawet pewnego razu wpakowałem się w teren, który był pokryty świeżym śniegiem. Warstwa śniegu była tam około 15 cm. Bałem się wtedy w ogóle zatrzymać, żeby nie mieć później problemów z wyjazdem. Niestety śnieg mnie na tyle zblokował, był na tyle świeży, że ubił się pod moimi kołami i auto się zatrzymało samoczynnie. Wtedy właśnie się przekonałem, że trakcja w tym samochodzie całkowicie przeszkadza tylko w wydostaniu się z takich opresji. Natomiast po wyłączeniu kontroli trakcji oraz po włączeniu skrzyni biegów na tryb L, czyli na zablokowaniu go na przełożeniu pierwszym, udało mi się wyjechać bez większych trudności. Co prawda trwało to chwilkę, ponieważ koła z tyłu oczywiście buksowały. Natomiast nie musiałem wzywać żadnej pomocy, nikt nie musiał po mnie przyjeżdżać i mimo że śnieg był naprawdę grząski, to udało mi się z tego wydostać. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać moją wiedzę w nieco bardziej dostępnej formie i przyda Wam się moje doświadczenie, moje wskazówki podczas gdy zakopiecie się w śniegu. U mnie na szczęście jeszcze tego śniegu nie ma, z czego się w sumie cieszę, ponieważ nie przepada za taką pogodą. Natomiast przejeździłem już około 18 zim w moim życiu, także nie boję się żadnej zimy i wiem, że żeby nie wiem jaki śnieg spadł, to i tak sobie poradzę. To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału, żeby nie przegapić nowych filmów. Możecie mnie również śledzić na Instagramie. W tym momencie wyświetla Wam się nazwa do mojego profilu instagramowego. Tam znajdziecie info o tematyce filmów, które będę wrzucał na kanał o wiele szybciej, dlatego moim zdaniem warto śledzić. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, cześć.